Wow, pa jak pędzę.
Ale nie mogę.
Ej, mi nie...
<laughs> Mi też nie działa.
Ja nie mogę też.
O! Musisz tak po środku jakby.
Co? O.
O, jedziemy, dobra, dawaj, jedziemy.
Dobra, czekam na was.
Wow.
Ty ja się...
Ej, nie, wywaliłem się. Ale się, ale
Ten...
Kurwa, jak to się ślizga!
to, ale to ślizga.
Ej, jak z tego wyjść? A dobra.
Nie no, to chyba trzeba, trzeba, żeby to otworzyć.
Z open... Trzeba było open gate.
O, teraz się otworzyło, dobra.
Otworzyłem.
Da się...
Ej, bo mi się wypalił skuter i co teraz?
To, to go podnieś.
To jesteś debilem.
Wow!
Wow, okej, okay, można też i tak, jedziemy, dawaj.
Wow, patrz, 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 czekaj, muszę... No ja nie mogę...
Tu się nie mieści.
Ja, ja nie mogę jechać.
No, no nie da się.
Ja driftem lecę.
<laughs> O kur...
Omijam driftem biedę.
Wow, ale mnie wywaliło. Ja bo...
Patrz, jadę bokiem!
Ja <laughs> też.
<laughs>
Chłopie. Nie no dobra, ja dobiegnę.
Nie, dobra, ja biegnę, bo to nie ma sensu.
No. Dobra, idziemy las.
Wow!
O nie! Mina! Wow!
No bo nie wiedziałem kontrol, trzeba było nacisnąć, że nie zdążyłem.
Kurwa.
Dobra.
Wow!
I tysiąc F P S-ów jest ponad jak...
No kurwa.
O kurwa! A, to trzeba było strzelić, dobra.
No widzisz.
Wbijam się tutaj.
O, widzisz.
To jest wjazd na chatę, tylko szkoda, szkoda, że samemu.
Się wjeżdża.
O, tutaj będzie podłożane, dobra.
Czemu to jest...
Boom!
Ło... Co to za slow-mo?
Co ty?
No
<laughs> No,
Tylko
takie slow-mo specjalne było.
no, smo, no slomo takie specjalne było.
umiale trochę.
Jesteś gotowi?
Nejda rzucę, ja nejda.
Dobra. Masz? Dobra.
No mam, ale strzelajcie.
<laughs> Strzelam.
Page'u.
Co za slomo jest?
A ja mam dwadzieścia, ja mam dwadzieścia H P.
Co za slomo jest?
Bo ty...
Wow!
Bo...
No nie! Nie! Dobra, wyważamy.
Ej, dobra, przygotujcie mołotowy.
<laughs> Wyważamy drzwi. Nie no, ja do windy wrzucę.
To tutaj? Oj, on ma W P.
<laughs> Tylko załupą zabiłem.
<laughs> Jakie to wolne!
No nie, co jest? Ej, nie!
Ej, co jest?
Gdzie ten...
Co jest?
No co jest, kurwa?
No dalej!
No ej.
Jaca mnie zabił.
Co to się odpierdala? Ej, ja się zablokowałem. O kurwa.
<laughs>
Pięknie.
To się nazywa taktyczne wejście.
Skoczyć? Nie, tu mamy tu drabiną wejść. Nie, tu mamy
Nie.
Zeskoczyć.
zeskoczyć normalnie.
Musisz się wcisnąć.
Co to za gałka?
<laughs> Wow! Ej, tu jest zakładnik, dobra. Zabezpieczyć, zabezpieczyć te... Wow!
O, przecież kurwa.
Kurwa, umarłem. Dobra, masz go. Zakładnik jest...
Zabezpieczyć teren.
Dobra, dajesz. To już jest, to już jest ostatnia prosta.
To nie będą, to nie będzie min, idioto.
Ostatnia prosta. Jakby tu był respawn. Kurde. No nie ma, no ale dobra, jedziesz.
Co to takie krótkie będzie?
Wow.
O fuck!
Dalej.
<laughs> Spie
<laughs>
Pa, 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 pa.
dalej.
Chłopco jeździ jak, jak, jak na polskich drogach normalnie.
Kurwa,
Wow!
Co?
Kur...
Jak się kręcił, kurwa.
Wow! Oh fuck.
Dobra, dajesz.
No reload.
O, i tu już jest koniec.
Serio?
Chyba, nie wiem. Ej, chyba tak.
Pięknie!
Pięknie, zajebiście. Wow.
Wow!
Ja pierdolę.
Teambot. Ej! Skąd?
Ja...
Nie, to jest ściema.
Ja pierdolę. Kurwa. Ale dobra.
Ej, właśnie, ale czym ja dostałem niby?
No zresztą, no znowu.
Dobra, jeszcze, <laughs> jeszcze raz.
Dobra.
Dobra, wątpię.
Dobra. No i nie zrespiłem się.
Ta, pięknie! Dobra, lecę sobie sam.
Weź idź się wy...
Tam są z daleka, na daleko są. Co muszę na kałacha wymienić. Kurde, tu nie ma nigdzie kałachów. Dobra, lecimy panowie, jesteśmy blisko, to już jest ostatnia prosta.
Dobrze. Ja prowadzę.
Dobrze, widzowie.
Ej.
Dobra, wsiadamy do samochodu.
Ja idę do tyłu, żeby mnie nie
Dobrze.
No, bezpieczniej będzie.
zabili. Dobrze, dobrze, ruszajmy.
I pisk!
I w lewo.
No ja mam dwadzieścia ammo do M-ki. Dobra, wow!
Ja mam też, ja mam dwadzieścia pięć.
Dobra. Już prawie koniec. Aha, ja wyskoczyłem.
Jaki Jaki slow-mo tandet.
Dobra, przynajmniej bezpieczny jestem. Ja chuja zrobię. Dosłownie i w przenośni. <clears throat> Dobra, ale tu już jest koniec i tak.
Teraz... Teraz uważajcie.
Ja mogę, może wychylony będę, bo ja tego. Mam więcej H P, mam sto H P. <laughs> To, to mnie rozwala, to mnie rozwala.
Pięć.
To mnie rozwala. No ej, o.
Ej, ej, zaraz kana ktoś zostanie z A W P.
Wow, wow, wow.
<laughs> Weź mnie nie rozwalaj.
Ej, no nie, umieram!
Kurwa. On, on, on na daleko jest z tej A W P.
Ej, bo on cię zabije! Ruszaj się!
Ej, ej.
Nie.
Wow!
Jej.
Pięknie.
Udało mi się, dobra. Wygrałam. Wygrałam, super. Hmm. Y Jeszcze
Dobrze.
I co?
raz, dobra, <laughs> nie no, żartuję.
Cio, cio.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Rzuć mu...
Wow!
Ej.
Dobra, nara.
Ja!
Wow.
Dobra, właśnie tam.
<laughs>
No to... No to, no to fajnie właśnie.
To co z tym Spider-Manem?